Niektórym influencerom czasami się dziwię, dużym influencerom, że są sytuacje, w których podchodzi gościu, bo po prostu chce sobie zrobić sobą zdjęcie i jest: ty, ale nie widzisz, że jem, ty, ale...
Odmawiają.
Chłopie, dzięki tym widzom masz, masz za, za co jeść.
No ja to rozumiem.
To weź...
Nie odmówiłem chyba nigdy. I przy tym jedzeniu podchodzą.
No.
Jest to ch... bo siedzę w restauracji, ale wstanę, zrobię, to zrobię, no ale ty... Bo to jest bardzo prosta odpowiedź.
Dzięki tym widzom ty jesteś.
Ale jeżeli nie chcesz, żeby podchodzili, przestań nagrywać, kurwa, nie idź na fejmie i nie będą podchodzili. Ludzie tego nie rozumieją. Wkurwiasz się o coś, co, co, do czego sam zmierzasz. No to jest bzdura, tak?
Tak, dlatego, dlatego wiesz, yy, mówię, dziwię się bardzo niektórym ludziom, bo cały czas powinni mieć w głowie to, chłopie, ale to, że ty masz co jeść, że przykładowo w tej droższej knajpie, czy latasz tu z tą furą, to więc albo szanuj tych widzów, szanuj ludzi, albo przyjdzie moment, że będziesz, zga- zgaśniesz właśnie jak między innymi Tazy.
Tak.
Był tu, a później ma tą oglądalność, on siedzi na Kiku i ja mam większą oglądalność na TikToku niż Tazy na Kiku.
Dokładnie tak. No i właśnie, i to jest, to jest właśnie smutna historia, ale właśnie tak powiedziałeś, on bardzo, bardzo tych ludzi nie szanuje.